Wytłumacz mi, jak można wpaść na pomysł, że taplając się w błocie, w zimnie i skacząc przez przeszkody i pokonując je, ludzie będą chcieli to zrobić i to jest dobry biznes i można na tym zarobić pieniądze.
Przejrzałem sobie Forbesa, poczytałem biogramy tych ludzi, którzy są w pierwszej setce najbogatszych Polaków i pomyślałem sobie, że no absolutnie nie święci garnki lepią. Że ja mam lepsze wykształcenie i doświadczenie niż większość z nich, jak zaczynali swój biznes. W związku z tym no, trzeba zacząć. Byłem przekonany, że po pierwsze sobie poradzę, a jak nawet jak sobie nie poradzę, no to jak 7 razy znalazłem pracę w ciągu miesiąca, to za 8 razem też znajdę, tak? No to była dosyć droga fanaberia. Jedni sobie kupują domy, inni robią imprezy na Saharze.
To zrobiłeś 100 milionów obrotu, ile ci z tego zostało?
Z pierwszych 100 milionów to mi zostało z kilkadziesiąt tysięcy na koncie.